Televisa presenta Porque en tus besos descubro matices que llevan mi cuerpo a sentirlo más simple Guarda aquí mi corazón, sé el guardián y mi dragón, siempre es en mi protector Regalame. Ten potworek dostanie za swoje. Dorwego. Pomogę panu. Przemoc niczego nie rozwiąże. Co teraz będzie? Nie ma go w domu. Może wyjechał? Jeśli wywiózł syna, nigdy go nie zobaczę. Nie dojdzie do tego. Jesteś pewny? Jola mi powiedziała. Ale czy jesteś pewny? Tak. Wszyscy są u twoich rodziców i martwią się o dziecko. Jak do tego doszło? Idziemy na obiad? Nie mogę. Jadę do mamy. Po co? I Sauro zabrał syna Mariny. Jadę z tobą Nie jestem psychiatrą, pomogę marinie. Chodźmy. Sędzia wie o wszystkim, podpisz to opis zachowania tego człowieka. Ma już poważne zarzuty. Teraz odbiorą mu wszystkie prawa do mojego wnuka. Jeszcze nie. Ma czas, aby oddać dziecko. Spokojnie. Na pewno odda Rafe. Co mam robić? Myślę o najgorszym. Marino, jak się czujesz? A jak myślisz? Musicie zachować spokój. Zabrano mi syna. Nie rozumiecie? Moja adwokat wszystkim. Się zajmuje. Szukaliście Sotera? Nie ma go w domu. Nie odbiera wiadomości. Nie powinien się skontaktować? Niekoniecznie, choć sędzia to zalecił. Ma jeszcze czas, by oddać dziecko. On to robi, żeby torturować Marinę. Spokojnie. Przyszliśmy pomóc Marinie, a nie ją denerwować. Nie gorączkuj się. Już dobrze. Na pewno się znajdzie. Dzięki za przesłanie piosenki. Chyba nie skaczesz z radości. Martwimy się o Rafitę. Słyszałam. Modlimy się, żeby wrócił cały i zdrowy. Dziękuję. Nie wiem, ile się nam tu zejdzie. Jest tam Vanessa? Tak. Później do ciebie zadzwonię. Lino mówił, że zapłaciłaś Waldowi za nagranie piosenki. Tak. Chcę, żeby odniósł sukces. Odniesie go dzięki Tobie. Ana przysłała mi piosenkę nagraną z radia. Lino mówi, że bardzo się zmieniłaś. Zrezygnowałaś z niego, żeby Anna i jej dziecko daj spokój. Mój brat jest smutny. Ty też. Nie wiem co powiedzieć. Dziękuję. A może tam pójdziemy? Coś ty... Nie róbmy zamieszania. Marina może nas potrzebować. Baldomero mówi, że jest tam pół czynszówki. Boisz się, że Lino zbliży się do Vanesy. Coś ty... I już o niej zapomniał. Będziemy mieli dziecko. Dlatego musisz się dobrze odżywiać. Uspokój się. Nie mogę. Ricardo poszedł kupić lek, który poleciła Lucrecia. Poszukam ziół w kuchni. Spokojnie. Oddychaj. Nie mów, że to ja. Wymyśl coś. Kto to? Ankieter. Rozumiem. Przepraszam, w tej chwili nie mogę rozmawiać. Przyjdź do kawiarni naprzeciwko Parku Świętego Isidra. We wszystkim ci pomogę. Boję się, że ten człowiek skrzywdzi mojego wnuka. Chciałbym być z Tobą i Cię pocieszyć. Napisz. Nie, muszę być przytomna. Wiesz, że się stąd nie ruszę. Wszyscy cię wspieramy. Dziękuję. Ricardo, zostawisz nas same? Oczywiście. Może Tobie się uda i ją przekonasz. Co się stało? Muszę wyjść. To nie był ankietę, tylko Isauro. Chcę się spotkać w parku. Nie wiesz nawet, gdzie jest ten park? Taksówkarz mnie zawiezie. Lepiej z tobą pójdę. Nie, nie puszczę cię sam. W porządku, chodźmy. Weź sweter. Jest zimno. Co z nią? Stara się uspokoić. Dziękuję, że przyszedłeś, ale nie potrzebujemy twojej pomocy. Nie będę siedział z założonymi rękami. Ricardo ma rację. Nie możemy nic zrobić. Przeszkadzasz. Chcę pomóc Marinie. Marina ma wsparcie innych, zwłaszcza Ricarda. Posłuchaj Lukresji. Nie wtrącaj się. Jak dobrze się tu czuję. Rozumiem, że się martwisz, ale dadzą nam znać. Poza tym, Marina nie potrzebuje teraz kłótni. Pokaż mi, szacunek. Chodźmy. Aquí está tu Marino, herbata. Marina. Marina. Zjedzcie coś. Jedzcie ile chcecie. Zaniosę córce kolację. Mariny i Joli nie ma. To tutaj. Dziękuję. Zaczeka pan na nas? Zaraz przyjdziemy. Nigdzie go nie widzę. Pewnie jest w środku. Uważaj na siebie. Zaraz wrócę. Przyszła pani na kolację? Szukam mężczyzny. Pana w masce? Tak. Czeka w zaułku za restauracją. W zaułku? Trzeba wyjść od tyłu. Dobrze, dziękuję. Gdzie mój syn? Witaj, piękna. Gdzie mój syn? Nic mu nie jest. Oddaj mi go. Najpierw ty mi daj coś w zamian. Co robisz? Puść mnie! Nienawidzę cię. Jesteś moja. Brzydzę się tobą. Tu jesteś, chodź do mnie. Zrobił ci coś? Chciałem spędzić z tobą chwilę. Żeby mi powiedzieć, że tylko pan może mnie kochać? Tak, zrobię dla ciebie wszystko. Nikt nie pokocha cię tak jak ja. Pan nie wie, co to jest miłość. Lubiłam pana. Traktowałam pana jako ojca, ale pan zniszczył to uczucie. Skrzywdził mnie pan. Pokazał mi Pan, czym jest nienawiść i pogarda. Ja nigdy nie chcę Pana słuchać. Jest Pan potworem. Nigdy Panu nie wybaczę tego, co Pan zrobił. Nie pozwolę się Panu zbliżyć do mojego syna. Nie zrobisz tego. Przekonajmy się mogę dać mu nazwisko Okaransa Powiem sędziemu że Ricardo Bassan jest najlepszym ojcem dla mojego syna Każe pana zbadać żeby udowodnić jaki jest pana psycholog. Nie wie pan do czego jestem zdolna Nie chciałem ci go odebrać i tak bym was znalazła Proszę nam dać spokój Niech mnie pan nie szuka i zostawi mojego syna. Brzydzę się panem. Mam prawo go widywać. O tym zdecyduje sąd. Żegnam. Piękna. Wybacz mi. Nie wiem, czy powinien pan przyjechać. Marina jest w środku z tym człowiekiem. Podaj adres, już tam jadę. Nie ruszaj się. Marie nic nie jest? Rozmawiaj z Isaurem Soterem. Jadę tam. Ja też. Nie. Dam Wam znać. Oddał Ci rafitę. Ricardo tu jedzie. Powiedziałaś mu, gdzie jesteśmy? Nie miałam wyboru. Trzeba zapłacić taksówkarzowi. Idź do kawiarni. No, nie wiem. To ryzykowna propozycja. Nic się nie stanie. Konto jest w tutejszym banku. Ty je kontrolujesz. A jeśli Don Luis postanowi je sprawdzić? Nie. Ma za dużo problemów na głowie. Kupiec awokado chce prać pieniądze? To pieniądze z narkotyków? Skądże? Prowadzi jakieś swoje interesy. To niebezpieczne. Dostaniemy 25% przychodu. Trzeba korzystać z okazji. Ale to ja nadstawiam karku. Nic się nie stanie. Sporo zarobisz. Wolisz być wierny szefowi, który tak tobą gardził? Pamiętaj, jak cię traktował. Zostawił cię tu, bo się za tobą wstawiłam. Nie bądź głupi mówimy o sporej kwocie. Miej oko na konto. Jeśli Luis zacznie coś podejrzewać, dam ci znać. Umowa stoi. Dziękuję za informację. Wpadnę jutro. Trzymaj. Dziękuję, ale nie teraz. Co się dzieje? Ten idiota znów się pojawił. Marina odebrała mu dziecko. Widzisz, a Wy już go oskarżaliście. Robi to, żeby zmusić Marinę do przyjęcia jego warunków. Porozmawiam z nim. Przestań się bawić w superbohatera. I sauro to problem Mariny. Ona powinna go rozwiązać. To również mój problem. Zależy mi na spokoju Mariny i jej syna. Ona Cię nie potrzebuje. Ma swoją rodzinę, przyjaciół, miłość Ricarda. A Ty obrażasz mnie i poniżasz. Masz rację. Idziemy na kolację? Może popełniam największe głupstwo w życiu, bo jesteś wyjątkową kobietą. Pewnie nie spotkam nikogo podobnego, ale przy mnie tracisz czas. Dajmy sobie spokój. Nic wam nie jest? Przepraszam, że się martwiliście. Musiałam to zrobić. Co z moim wnukiem? Nie skrzywdził go? Wykąpię go, a potem go nakarmisz. Cały czas płakał. Nie wiemy, co przeżył. To był straszny dzień. Co ci powiedział ten potworek? Chciał ją zobaczyć. Nie powinny nas się z nim widywać. Ximena poinformowała sędziego o wszystkim. Niech go zbada psycholog. Ten człowiek jest szalony. Tak będzie. Więcej nie zabierze mojego wnuka. Zgadzam się na pańską propozycję. Przyjmę pańskie nazwisko. Naprawdę? Dzięki temu potraktują mnie poważnie w sądzie. Tak bardzo się cieszę. A co z donią Damianą? Zawsze będę Mariną Rios. To nazwisko też zachowam. Najważniejsze, że będziesz okaransą. A nami nikt nie pomiata. Prawda, prudę? Widzisz? Bliskość mariny ci szkodzi. Wątpisz w swoje uczucie do mnie. Przeciwnie, pragnę ciebie, ale to ją kocham. Nic z tego nie zmieni. Nie widzisz? Ona cię odrzuca. Będziesz gonił za niemożliwym? Jestem gotów na nią czekać. Łamiesz mi serce. Zapominasz o całym wsparciu, jakim cię obdarzyłam. Zdradzasz moje zaufanie. Niszczysz moje marzenia. Nie rób mi tego. Dlatego lepiej się rozstać niż żyć w kłamstwie. Mylisz się. Sam powiedziałeś, nie znajdziesz kobiety, która będzie cię kochać tak jak ja. Żadnej.